Spośród wielu tytułów polonijnej prasy ukazujących się na rynku amerykańskim wyróżnia się wydawany w New Jersey kwartalnik Twój Dom. Perfekcyjna oprawa graficzna, ciekawe artykuły, interesujące działy poradnikowe to nie jedyne zalety magazynu. Każdy numer Twojego domu prezentuje bogatą gamę tematów związanych z domem i jego otoczeniem. Pierwszy pojawił się na rynku zimą 2005 roku, a kolejne wydania ukazywały się cyklicznie wraz z nadchodzącymi porami roku. I tak jest do dzisiaj. Sam pomysł kwartalnika narodził się w głowie Leszka Sadowskiego.
Z żoną żeśmy często chodzili po polonijnych sklepach i interesują nas wnętrza. No i widzimy wspaniałe tytuły z Polski. Weranda, piękny dom, no kupę tych magazynów jest, gdzie wszystkie są w metrach, w centymetrach. Materiałów nie ma na rynku, meble niespotykane tutaj. I to schodzi z półek jak woda. Polacy, Polonia tutaj kupuje to. I tych tytułów jest chyba z 6 czy 8. Więc żeśmy pomyśleli sobie, fajnie byłoby mieć takie pismo, które by pisało o naszych realiach i pokazywałoby, jak tu się żyje, prawda? Jak tu należy się urządzić, a nie, prawda, na realiach z Polski. A z drugiej strony stwierdziłem też, że Polacy nie doceniają sami siebie i naprawdę umieją się urządzić. W porównaniu do Amerykanów, nie mówię jakichś, prawda, takich manhattańskich, wielkich amerykańskich mieszkań, ale nawet zwykli ludzie. Amerykanie uważam, że nie mają takiego dobrego gustu jak my Polacy.
Magazyn Twój Dom powstał specjalnie dla Polaków mieszkających w Stanach Zjednoczonych. Nie powiela wzorców wielu pism polskich i amerykańskich o podobnej tematyce dostępnych na rynku amerykańskim.
Troszeczkę edukuje, choć absolutnie staramy się nie narzucać żadnych trendów, żadnych naszych upodobań. I stanowi bardzo dużą ciekawostkę dla ludzi, którzy chcą zobaczyć, jak inni mieszkają. Niekoniecznie tylko pod tym względem, aby urządzić sobie podobnie, ale ze zwykłej ludzkiej ciekawości, jak mieszkają Polacy w Ameryce.
Twój Dom to pismo rodzinne. Trzon redakcji tworzą zaledwie 4 osoby. Leszek Sadowski doskonale wcielił się w rolę ojca magazynu i jest w całości za jego kształt odpowiedzialny. Jego brat Bartek tworzy oprawę graficzną i jest autorem większości zdjęć. Żona Aneta pełni zaszczytną funkcję redaktora naczelnego, a polonistka Jolanta Wysocka, jedyny członek redakcji nie należący do klanu Sadowskich, odpowiedzialna jest za korektę. W praktyce jednak, mówiąc kolokwialnie, wszyscy robią wszystko.
Ja zajmuję się tak naprawdę bardzo wieloma rzeczami w tym magazynie. I moja praca właściwie jest widoczna na każdym etapie produkcji tej gazety. Począwszy od pierwszych momentów ustalania całej ramówki gazety, przydzielania tekstów, nawiązywania kontaktów również z pisarzami, dopilnowania, aby te teksty spływały na czas. Czytanie oczywiście tych tekstów. Nie zajmuję się korektą, ponieważ to robi Jola, ale oczywiście czytam, żeby wiedzieć, co ludzie piszą po prostu. Akceptacja danych tekstów, Bardzo często biorę udział w wielu sesjach zdjęciowych do magazynów, albo domów, albo różnych produktów. No i później już samo składanie, decydowanie, które zdjęcia, jaka część tekstu, co trzeba wyciąć, co gdzie trzeba umiejscowić.
Najpierw razem z Anetą układamy plan, co zamieścimy w danym numerze. Mamy już swoje ustalone działy, więc lecimy po działach i <clears throat> wymyślamy tematy, jakie poruszymy. Natomiast później, kiedy teksty już do nas wpływają, otrzymujemy je od autorów. Moim zadaniem jest czytanie ich i sprawdzanie pod każdym względem. I językowym, i merytorycznym, czyli muszę się znać również na sprawach, które wcale niekoniecznie są mi znane.
Z Twoim Domem współpracuje wielu znanych dziennikarzy. To dzięki nim magazyn jest tak przyjemną lekturą.
Ogromnie cenną osobą dla nas jest Agata Galanic, która jest z nami od pierwszego numeru, która zawsze zajmuje się naszymi okładkami, czyli cover stories. Agata jest doskonałą pisarką, uważam, że ma bardzo lekkie pióro i wspaniale pisze. Poza tym ma wspaniałe znajomości. <laughs> Zna bardzo wiele fajnych osób. Dzięki niej właśnie nawiązaliśmy kontakty z wieloma osobami. Także ona nas zawsze doprowadza, szczególnie do takiego lepszego polonijnego świadka, który przede wszystkim tam obraca się na Manhattanie.
Jednym z najważniejszych działów kwartalnika są portrety wnętrz domów znanych Polaków mieszkających w USA. Opowiadają oni o kolejach emigracyjnego życia i prezentują swoje siedziby. Obok nich pojawiają się także domy ludzi, jakich wielu wokół nas, którzy oryginalnie zaprojektowali wnętrza swych mieszkań. Cykl nie tylko lubiany jest przez czytelników, ale także przez samych twórców Twojego domu.
Zawsze wiąże się to z nową sesją zdjęciową, z poznaniem nowych osób, z odwiedzeniem ich mieszkań. A ja jestem ciekawską osobą, bardzo lubię odwiedzać czyjeś mieszkania. Dzięki temu również i mój zmysł artystyczny się bardzo kształtuje i ja po prostu wyrabiam w sobie lepsze poczucie estetyki i nakierowuję się bardziej na to, co tak naprawdę mi się podoba. I powiem szczerze, że podczas całej tej pracy nad magazynem w ciągu tych paru lat zupełnie odmieniły mi się gusta, ponieważ zupełnie co innego podobało mi się kiedyś, zupełnie w czym innym gustuję teraz i to jest efekt tego, efekt pracy z ludźmi, efekt odwiedzania wielu, wielu domów, sesji zdjęciowych i właśnie kontaktów z różnymi osobami.
Bardzo zależy mi na tym, żeby w naszym magazynie były nie tylko domy ludzi zamożnych, żeby był dom tak zwanego przeciętnego człowieka, żeby ludzie czytający nas nie tylko mogli patrzeć i myśleć sobie, ach, no jaki to jest piękny dom, No, może coś skorzystam patrząc na to wnętrze i może coś przeniosę do swojego, ale chciałabym, żeby tak znaleźli dom i powiedzieli, no to jest ktoś, kto mniej więcej reprezentuje ten sam poziom finansowy co ja i ja mogę też coś takiego mieć.
Spośród innych magazynów architektoniczno-wnętrzarskich, zarówno polskich, jak i amerykańskich, Twój Dom wyróżnia cykl wspomnień o domu rodzinnym.
Zamieszczamy w każdym numerze wspomnienia ludzi, wspomnienia o ich domach rodzinnych. Są to przeważnie wspomnienia z Polski, a więc teksty nacechowane dużym uczuciem. Teksty, do których dajemy stare zdjęcia. Z początku na przykład wieku XX. Często są starsi ludzie, często to są ludzie młodsi. I uważam, że to jeden z najpiękniejszych działów w naszym magazynie.
Wielką zaletą Twojego domu jest oprawa graficzna. Magazyn cieszy oko pięknymi zdjęciami ilustrującymi artykuły. To zasługa wielu wybitnych nowojorskich fotografików, a także Bartka Sadowskiego.
Bartek jest odpowiedzialny za zdjęcia, za całą taką oprawę fotograficzną, czyli wyjazdy na sesję, obróbka zdjęć. Ja natomiast składam to wszystko do kupy. Jestem taką osobą, która już siedzi i to piłuje na stronach, prawda, z pomocą mojej małżonki oczywiście, która też ostatnio już się tak szkoliła, że czasami potrafi sama poskładać kilka stron. Ja z wielkim zadowoleniem stwierdzam, że bardzo mało mi zostało do zrobienia tutaj.
Fotografia akurat się na drugim planie była jakby podczas moich studiów i przez magazyn i przez firmę realizowała się coraz bardziej, cały czas się realizuje fotografia. I grafika bardzo pomaga mi w tym, bo mogę planować rzeczy do przodu, jak na przykład ustawienie zdjęć i potem wiem, gdzie muszę dotknąć i jakie są możliwości tego, żeby doprowadzić zdjęcie do tego, co jest prawidłowe, jaka jest moja wizualizacja.
Magazyn Twój Dom jest już 2 lata na rynku i z każdym numerem cieszy się coraz większym zainteresowaniem. Równolegle redagowana jest strona, która jest internetowym odpowiednikiem Twojego domu. Zatem nic dodać, nic ująć. Jedyne, co nam pozostaje, to zaprosić Państwa do miłej lektury tego wyjątkowego, polskojęzycznego pisma ukazującego się co kwartał na rynku amerykańskim.